Witam serdecznie, jestem Karol Walczak, idziemy po zdrowie. Jakiś czas mnie tu nie było z kilku powodów. Jednym z nich było to, że odwiedziła mnie rodzinka, więc zaraz też pokażę takie ujęcia właśnie z tych naszych wycieczek, które sobie zrobiliśmy. Ja oczywiście jestem cały czas w pełni rozkręcony, jeżeli chodzi o dyscyplinę. Tutaj sobie ćwiczymy jogę kundalini. Akurat uwielbiam sekwencję z kursu 8 czakr na splot słoneczny, ponieważ odpowiada ona za poziom energii, dyscyplinę, wytrzymałość, siłę woli i tak dalej, co nam bardzo pomaga w życiu, ponieważ no, my potrzebujemy tej dyscypliny, żeby osiągać te nasze życiowe cele, więc jakby co polecam. Natomiast chciałem Ci jeszcze pokazać, ponieważ mamy w Wiśle jakąś epidemię owadów i są one tutaj wszędzie. Wyglądają jak jakieś takie mrówki ze skrzydełkami. I od 2 dni mamy takie Eldorado takich robaczków, owadów. I chciałem Ci powiedzieć, że ta moskitiera, którą kupiłem chyba 2 lata temu, genialnie się sprawdza, ponieważ praktycznie nie miałem ani jednej muchy przez cały sezon, a ja mieszkam tutaj otoczony polami, wśród natury, jestem też no jakby w lesie, można by powiedzieć prawie że schowany i są takie różne, jak widzisz, okresy lęgowe owadów i dzięki takim moskitierom ja w ogóle nie miałem problemu z żadnymi owadami, więc ogromnie polecam.
Więc tak, sierpień troszeczkę uciekł mi na relacje, na kontakty z ludźmi, więc trochę ja wyjeżdżałem, trochę ludzi przyjeżdżało do mnie. No i tak właśnie wyszło, że w sumie miałem sierpień taki wypoczynkowy, wakacyjny. Oczywiście była bardzo ładna pogoda, chyba był sierpień ładniejszy od lipca. No ale cóż, no poprzez to właśnie mniej nagrywałem, mniej pracowałem i tak dalej, gdyż tutaj no byłem z ludźmi, co oczywiście też jest bardzo ważne dla naszego zrównoważonego życia. Natomiast też zaobserwowałem bardzo ciekawą rzecz, o której zasadniczo wiem, ale za każdym razem ją sobie mocno przypominam, kiedy tylko właśnie mam więcej wolnego, odpoczywam, kiedy powiedzmy robię mniej tych moich praktyk, z których można by powiedzieć słynę, które promuję, do których zachęcam. No i właśnie zauważyłem taki paradoks energii, o której chciałem opowiedzieć. Nawet ostatnio stworzyłem też webinar na ten temat dla zamkniętej grupy użytkowników i wytłumaczyłem tam właśnie działanie energii, w jaki sposób tworzy się energię, naszą wewnętrzną ludzką energię. Okazuje się, że im bardziej odpoczywamy, tym mniej mamy energii. Dlaczego tak się dzieje? Ano widzisz, w jaki sposób tak realnie tworzy się tą energię. Poprzez ruch, poprzez działanie, poprzez ćwiczenia. Czyli my najpierw musimy zainwestować w coś swoją energię, swój wysiłek i dopiero w trakcie tego aktu działania zaczyna tworzyć się energia, nasza ludzka energia. To jest bardzo prosty mechanizm, który każdy tutaj można sobie zaobserwować chociażby na przykładzie jakiegokolwiek sportu. Powiedzmy, że na początku nie masz energii. Jesteś człowiekiem, który cały czas odpoczywa, który jest zmęczony życiem, który nie ma siły i energii, ponieważ odpoczywa przed telewizorem i przed serialami cały czas. No i widzisz, i taki oto człowiek bez energii, dajmy na to, idzie sobie na siłownię. Pierwszy dzień, nowicjusz, Wyczerpany życiem, zmęczony, nie ma energii, idzie na tą siłownię, bierze bardzo ciężki 5-kilogramowy obciążnik, podnosi go i nagle co się dzieje? Okazuje się, że nagle ma energię, aby podnieść ten 5-kilogramowy obciążnik. Oczywiście na początku jest mu bardzo trudno, ale jednak podołał, zrobił kilka powtórzeń, brawo, gratuluję. Następnego dnia ma zakwasy, znowu czuje się zmęczony i tak dalej. Trudno. Rozpoczął swoją przygodę, powiedzmy, z ćwiczeniami. I ten człowiek kontynuuje tą swoją podróż i pomimo tego, że nie ma energii, zaczyna chodzić regularnie na siłownię następnego dnia, jeszcze jednego, jeszcze jednego i tak dalej. I nagle co się okazuje, że po 3 tygodniach ma znacznie więcej energii niż miał na początku. Jak to jest możliwe? No właśnie dokładnie tak, w jaki sposób tworzy się ta nasza zdolność do tworzenia energii poprzez ATP, czyli taki nośnik, można by powiedzieć, energetyczny, energetyczna waluta, jak to się mówi, naszego organizmu. I ten człowiek ma coraz większą zdolność do produkowania ATP, czyli takich cząsteczek energii. I teraz co się dzieje na przykład z człowiekiem, który bardzo dużo ćwiczy? Tak jak ja, rano, później wieczorem, rano gdzieś tam jest joga kundalini, brzuszki, praca z czakrami, później właśnie jest po południu po pracy też siłownia, dużo ruchu, kiedyś był właśnie rower, cały czas jak najwięcej staram się inwestować tego swojego czasu i energię po to, żeby ćwiczyć. I ja nie traktuję tego jako straty czasu, tylko właśnie wręcz odwrotnie, jako wręcz inwestycja w moją produktywność. Okazuje się, że im więcej ćwiczę, tym więcej mam energii, czyli tym więcej jestem zdolny zrobić, pomimo że przeznaczam określony czas na jakieś tam praktyki. I kiedy tylko dochodzi właśnie do to, co się promuje w internecie, tak? Czyli powiedzmy wakacje, niech, żeby było przyjemnie, żebyśmy doświadczali jak najmniej dyskomfortu, dążymy do przyjemności, do lekkości życia i tak dalej. W moim doświadczeniu, ja to próbowałem, ja to robiłem, naprawdę my ludzie długoterminowo męczymy się takim życiem. Dla mnie to jest niesamowity paradoks, bo coś, co działa na naszą wyobraźnię, czyli ktoś nam pokazuje, że pracuje zdalnie, jest tam sobie na końcu świata, pracuje na Bali, jest na wakacjach, moczy dupsko w jakimś tam oceanie, cały czas tylko lekko i przyjemnie pokazuje, jakie to jest życie. Długoterminowo to doprowadza do rozleniwienia i cały czas nas osłabia. I ten człowiek tego nie widzi. Natomiast kiedy my cały czas idziemy w kierunku tego wysiłku, tego dyskomfortu, robimy rzeczy, które są tylko oczywiście pozornie trudne, nieprzyjemne, których się być może trochę boimy, po których gdzieś tam później powiedzmy nawet boli nas trochę ciało, no bo po ćwiczeniach oczywiście ja przyzwyczaiłem się do dyskomfortu, praktycznie codziennie boli mnie ciało, ale co z tego, jak wewnętrznie czuję się lekki jak piórko. Rozumiesz ten paradoks, prawda? Czyli ja idę w stronę dyskomfortu, pomimo że boli mnie ciało, to wewnętrznie po prostu jestem naładowany bardzo pozytywną energią i to mnie wzmacnia długoterminowo. I ja ten styl życia po prostu stosuję od lat i promuję, ponieważ widzę, że właśnie tak naprawdę w naszym życiu najbardziej tworzy nasz styl życia. Czyli to, co ja robię na co dzień, będzie miało przełożenie w czasie. Będzie miało swoje określone konsekwencje. Czyli jeżeli za każdym razem ja sięgam po tą natychmiastową gratyfikację, po przyjemność, po to, żeby było mi lekko, odpuszczam sobie coś trudnego i tak dalej, to zgadnij co, z czasem będzie jeszcze gorzej. Z czasem będzie jeszcze trudniej. I wpadamy w tą pułapkę i później mamy całą masę takich ludzi, którym jest wszystko ciężko zrobić. Nie mają energii, nie mają siły. Jakakolwiek zadanie, praca do wykonania, ciężko, boli mnie, ojej, jestem nieprzyzwyczajony. Dotkniesz takiego człowieka, oła, ale boli. Znam mnóstwo takich ludzi. Co się porobiło z tym społeczeństwem właśnie, które niestety przez przypadek, przez niewiedzę, właśnie w jaki sposób działa nasz organizm i nasza świadomość, no doprowadziła siebie do takiego stanu, że są dosyć słabi. Nie mam na myśli, widzisz, to nie chodzi mi o to, żeby obrazić, tylko po prostu, żeby bardzo wyraźnie zaznaczyć tą różnicę, w jaki sposób my realnie się rozwijamy. Dlatego ja zachęcam do praktyk wszelakiej maści. Moim w ogóle celem, misją życia absolutną jest to, żeby zachęcić jak najwięcej ludzi do zbudowania swojego świadomego stylu życia. I nie ma lepszych metod, bo to jest tak samo skuteczne od tysięcy lat. Działa tak samo doskonale, to jest zawsze medytacja, joga, praca z oddechem. To są trzy najpotężniejsze praktyki, jakie ty możesz sobie wdrożyć do swojego życia, które regularnie z czasem cały czas będą cię wzmacniać. I teraz zobacz, że wystarczy przeznaczyć po 20 minut dziennie na medytację, 20 minut dziennie na jogę i 20 minut dziennie na pracę z oddechem. To jest łącznie godzina czasu, która jest inwestycją w ciebie, w twój rozwój, we wzmacnianie siebie, również w, widzisz, takie odkrywanie jakby samego siebie, ponieważ w każdej z tych praktyk my nieustannie musimy siebie obserwować. I nie mamy tego w zwyczaju.
A zazwyczaj chcemy uciec od siebie, od swoich emocji, w telewizor, w jakieś właśnie przyjemności, oglądanie YouTube'a, rolek, w objadanie się, no różne tam takie są te mechanizmy, prawda, ucieczkowe, w alkohol oczywiście, w mikrodozowanie różnych substancji i tak dalej, to jest bardzo popularne. Cały czas uciekamy od siebie. Nikt nie chce przyjrzeć się sobie właśnie tym swoim emocjom, czasem trudnym, wzmocnić swoje ciało, organizm w ten taki zdrowy sposób, bez żadnych negatywnych konsekwencji. Mało kto to robi, no natomiast ja tutaj po to jestem. Dlatego zachęcam do ćwiczenia, do praktykowania, do regularności, żebyśmy zrobili z tego swój styl życia i coraz więcej osób faktycznie się do tego przekonuje i widzi, jakie to jest dobre. Czasem piszą do mnie ludzie: Karol, byłam na wakacjach całe 2 tygodnie, nic nie robiłam, tylko odpoczywałam, czasami jeszcze zdarzało mi się coś tam pić i tak dalej, ale ja zmęczona po tych wakacjach przyjechałam, to ci mówię, jak ja się cieszę, że mogę wrócić do swoich praktyk i do swojej pracy. Serio, nas ludzi najbardziej wzmacnia praca, czy ty tego nie widzisz? Tak jest, naprawdę, kiedy my jesteśmy ustrukturyzowani, mamy powiedzmy jakąś twoją strukturę, tak? Poranna dyscyplina, to do czego zachęcam, pierwsza godzina czy pierwsze 2 godziny są absolutnie najważniejsze po twoim przebudzeniu, są one dla ciebie, robisz te wszystkie rzeczy, które mają cię wzmocnić przez cały dzień, robisz to, utrzymujesz tą strukturę konsekwentnie przez długi czas i ty jesteś bardzo mocnym człowiekiem. To cię po prostu wzmacnia. Później idziesz do pracy, wykonujesz swoją robotę i gdzieś tam ewentualnie pod koniec dnia, na wieczór coś tam można sobie obejrzeć, prawda? W tym YouTubie czy coś. I coś takiego nas po prostu buduje jako ludzi. Ja do tego zachęcam, dlatego jak najbardziej, jeżeli jesteś zainteresowany pracą ze mną, ćwiczeniami ze mną, to wszystkie tutaj linki znajdziesz do czy jogi, czy oddechu w też opisie, bo to promuję, wiem, że to jest dobre, wiem, że to Ci się przysłuży, więc ja serdecznie zachęcam. No, to taki więc to był, widzisz, spostrzeżenie sierpniowe z wakacji. Ja wracam do pracy i czuję się szczęśliwszy jak nigdy wcześniej. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.